Na mocy prawa nadanego nam przez ludzkość ogłaszamy, iż ta wyspa, ostatnia kolebka gatunku ludzkiego i podległe jej tereny stają się teraz nowym miastem. A miasto to będzie nosić nazwę Lastaris. Będzie się rozwijać i powiększać, odbudowując dawną potęgę ludzi, którzy w końcu powrócą na utracone tereny, choćby miało to zająć kilkaset lat. Po ostatnich okropnych wydarzeniach, których przyszło nam być świadkami, gdy cała nasza planeta niemalże przestała istnieć, świat został oczyszczony z nienawiści, która dwukrotnie już go zniszczyła. Zło i cierpienie, jakiego doświadczyliśmy, otworzyły nam oczy i pozwoliły dojrzeć o wiele wyraźniej niż wszystkie poprzednie pokolenia, jak bardzo ważne są jedność i wzajemna miłość. Niech więc żyje pokój, niech żyje odrodzony człowiek, niech żyje Lastaris, Lastaris.